Siemanko widzowie, to ja Patryk, dzisiaj jest ze mną Mati, długo razem nie nagrywaliśmy i gramy sobie dzisiaj w Brawla.
Elo.
Dobra Mati, e, chcesz zagrać tą postacią, bo nią nie grałeś, co?
No, znaczy zagrałem tam jedną rundkę, ale no tak nie miałem okazji jej za bardzo poznać.
A to zagram.
Dobra, ciekawe jak będzie. Dobra. Kurde. Aha, super. Ciekawe jakiego ma ulta. Ty! Tej postaci się ładuje ult tak samo jak temu, jak Marynowi.
Udaryla.
Spoko.
Okej? Okay? Dobra.
A w, w ogóle ten, grałeś tą postacią, co nie?
Tak.
Ten ult coś bije? Tam jak grałem jeden raz tą postacią, to ja widziałem tego ulta, że to jest taki skok i to coś bije.
Można nie skacz na jej. Dobra, choinka szczęścia.
Aha. Ochroniłem cię, Patryk.
Fajnie mi się na nich. No i oczywiście minus sześć.
Ale, no super, klepie mnie to.
Dobra.
Rozegraj pięć meczy.
A właściwie przetestuję sobie to sobie ten Star Power nowy do El Primo, co ostatnio na odcinku mi wypadł. Jak graliśmy z Oliwierem.
Ty, zauważyłem, że są jakieś te nowe wyzwania. Korzystaj z opcji zagraj ponownie dziesięć razy. Ty, są bardziej kreatywne wyzwania w końcu. Brakowało mi takich wyzwań.
Ciekawe jaki to jest Star Power. Bo nie przeczytałem do końca. Ej, a ty masz te, te odznaki?
Mam.
Nice.
Ja sobie wziąłem tą i tą bombkę.
Ej, tu może... Ej, ja bym tu mógł zagrać, bo wiesz. Star Power, krzaczki.
No.
Dobra, ja tu sobie wezmę Bo.
Ja sobie chyba wezmę inną postać.
Ja wezmę Bo, a później sobie też tym zagram.
Dobra, zagram moją ulubioną postacią, czyli Kiełkiem.
Kiełek jest twoją ulubioną?
No tak, mega lubię Kiełka.
No i teraz jest fajnie, bo ja mogę ich widzieć i to o wiele dalsze. Jak tu będą na przykład do mnie szli, no i teraz tego Leona na przykład tu widzę. Colette.
Dobra.
Ej, a ty też widzisz dużo w krzakach, czy nie?
Tak, ja też.
O, to ma, mamy się fajnie. Czekaj chwilę. Hopsa. Jezus, ja ją biję po tysiąc. <laughs>
Zabiłem ją. Bierz tego cuba i chodź do krzaka.
Krzaczek szczęścia.
Kurde! Ale się wystraszyłem.
Pipet!
Pimpet. Pimpecik. Dobra, my jesteśmy królami krzaków. Totalnie. Trzeba uważać. Tam lepiej nie idź. Jakiś Niki tam se ginie, kiśnie. Czekaj. Nie, nie trafię.
Ej, popatrz, tu ich można fajnie...
Ja tego Leona spróbuję zabić.
Raz mnie tylko trafnął. O nie.
Kurde, ja tego Leona nie umiem trafić. Sorry.
Bejcik. Ej, nie idź, gdzie ja byłem. Dobra, tam zabiłem.
Wszyscy leżą, kurde.
I taka... Ale Colette jest jednak dobra. Myślałem, że jest słaba, ale mi się jednak podoba. Mam nowy stopień. Mały boksik. O, wydropił mi...
No.
E, gadżet mi wydropił.
A ja mam dużą skrzynkę, dobra. Otwieramy. Kurde.
A mi dropnął gadżecik.
No, oczywiście nic. No bo co, no bo co miałoby wypaść? Nawet gadżeta nie ma.
Drugi gadżet.
Ja mam w ogóle jakiegoś gadżeta do zdobycia?
Ja jakiś nowy gadżet do Broka wydropiłem chyba. Znaczy, no, gram w Brawla, więc nie wiem, czy nowy.
Mm. Mam, mam do zdobycia gadżet do Broka tylko. Na razie. Jak tak patrzę.
Dobra, daj gotowość. Szybka. Szybciej, in, in.
Mm-mm.
Wyślij się. Dobra, i ciekawe, co to jest. Bo ja chciało mi się czytać. Niby to jest jakaś potężna rakieta. Okej.
No musisz tymi, tymi e, choinkami tego.
<laughs> Podoba mi się strasznie.
Wiem, mi też się podoba, ale no musisz... Będą cię widzieć.
Aha, ja, ja tą rakietę, ja tą rakietę chciałem.
Nie, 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 nie!
Ten gale, no. Najlepiej normalnie.
Gorzej być nie mogło. No gorzej być nie mogło, nie mogło, nie mogło.
Edgar. Ja tylko sobie zabiorę, czekaj chwilkę. Dobra.
Mi szczerze ta postać się nie podoba.
Edgar? Według mnie to jest jedna z silniejszych postaci.
Ja totalnie z niej nie umiem grać.
Ale to jest fajne, że jak na przykład kogoś bije, to się też leczy i to im mega pomaga. O nie. Nie idź tam, bo tam są Edgary.
Kurde! Ile Edgarów? Ile Edgarów? Się boję wiedzieć, co jest na soluwie. No, smutny kamyczek.
Dobra. Nie, dobra. W ogóle nim się nie skapłem, patrzyłem bardziej na cubesy.
Kiedy, kiedy, kiedy cubesy obchodzą cię e, bardziej niż gra.
W ogóle już siedem minut trwa odcinek. W idealnym momencie.
Jezus! Ej, idealnie, idealnie się urodziłeś. Akurat jak mi wbiła ten.
On tu nawet...
Okej. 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 Colette? Nie. Mister. Pan Pimpek. Ej, Low jest spoko.
Dobra, go już nie.
Chciałbym mieć Low. Nawet nie wiem, jak wymówić jego nazwę. Lodek? Może Lodek go będę <laughs> nazywał. Ja, za jedną sekundę. Dobra, jestem. Dzień dobry. Dzień dobry państwu.
Jej, kiełek. Kiełek uratuje każdemu pupkę.
Nie uratuję nic, spokojnie.
Nawet się z tobą nie chciał pobawić.
Ale przynajmniej mamy drugie miejsce.
I mi się zrobiłem.
Ja też. Ja, zro ja zrobiłem rozegraj pięć meczy w drużynie.
Aha, ja, ja za kolejny stopień mam tego, Big Boxa.
A ja mam monety. Super.
A ty który masz stopień?
Szósty.
Aha, ja mam dwunasty. A Oliwier z tego, co ostatnio mi mówił na odcinku, to miał chyba dwudziesty czy trzydziesty któryś.
O nie. O nie, przypomniało mi się.
I mówi, i on mówi, i, i, i mówił, że mało gra na tym koncie.
Przypomniało mi się. Przypomniało mi się. Wiesz, co mi się przypomniało? Wiesz. Jeśli ty, Patryk, nie wiesz, co mi się przypomniało, to cię serio nie rozumiem.
Nie, nie wiem. Ej, popatrz, patrz. Poko!
Hej! Hej! Hej!
Jezus Marian.
Chcesz?
Czemu mam dziewiątą rangę i takie typki się trafią? Ej, wiesz, że mam tysiąc sześćset podwajaczu żetonów?
W ogóle to mam siedem tysięcy tych. Um, znaczy za dziewięćset y, tych. Za dziewięćset mm, m, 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 pucharków będę miał Enz.
Kurde, lagi mam. Najgorzej. A dobra, już nie mam.
Ja to zawczył. I szczerze, mamy podobny team, tylko że oni mają B. A my mamy drugiego Edgara.
A fajne jest to, że już nie można strzelać samobójów.
Mhm. Jak coś, to mamy ulta, więc będę mógł obronić bramkę. Dobra. I strzelaj! Tak!
Papi strzelił gola.
Pamiętasz jak... Um, um.
I patera. Siup.
Fajnie, że ten zostawia. Znaczy zostaje.
Dobra, chyba będzie gol.
Czy mi się tak wydaje? Ja ginę. Ja ginę.
Nie! Żeby, żebyś ty to widział, co tu się stało. Źle sobie wymierzyłem, a mógłby być już gol.
Okej, ja obronię bramkę jak coś. Ja obronię ultem. Żeby nam nie strzelili. Ja broń. Ja, dobra, ja będę bronić bramki. Wy tam lecicie strzelać, okej?
Znowu mi. Jezus Maria, się pogorszyłem w tym brawlu i to tak konkretnie. A dia... Nie, nie, nie. Nawet nie chcę myśleć o tym, co teraz się stało.
Nie, nie, nie!
Wychodziłem już z bramki, z bramki wychodziłem. Lecę do nich.
Mam piłeczkę, mam piłeczkę, tą koropeczkę.
Ja chcę wbić ulta.
Jezus Marian.
Nie, muszę ochronić bramkę! Dobra, ochroniłem bramkę.
Mhm.
Dobra. Nie, mam piłkę.
Dawaj, podaj.
Podaję, podaję.
Aha.
Dobra, nie podałem. Ale podałem ty.
Aha, my, myślałem, że może jeszcze przeskoczę. Dobra. Dobra. No nie! Dawaj, dajesz ich.
Nie.
Za chwilę będzie dogrywka. Ja nie. Dobra, ja czekam na dogrywkę. trzy, dwa, jeden, zero. Kurde.
Dobra, nie. Śledzić, bo tam nam strzelam gola. Dobra, ja se, ja tu będę... Ja tu będę trzymał ulta, jakby nam chcieli strzelić, albo jednak nie, bo, bo, bo już strzeliliście. Wygraliśmy. No klep się tam po łebie.
Jeszcze takie trzy razy byśmy musieli wygrać. E, tą e, zadymę, no i bym miał kolejny stopień. I takie, i takie, ej, nie wiem, ej, ale serio, według mnie ten Byron to jest słaba postać. Według mnie.
No.
Ej, najbardziej chyba bym chciał Amber a, lub Colette. No ja Colette grałem, bo mój kolega miał.
Ja też bym chciał Amber.
Oni, oni mają Franka, ale Frank już taki, już nie jest aż taki dobry, jak kiedyś był na zadymę.
No.
Ej, wiesz, że ja zabiłem gościa, a gościu zabił mnie? Nice.
Gościu mnie zabił jakiś, jakiś bambik. Dobra.
Mam piłeczkę, mam piłeczkę.
A ten bambik wyskoczył z krzaków. Ale spokojnie.
Ja chciałem, żeby ten Frank naładował sobie ulta i tak rozwalił im tą bramkę. <laughs> Ez. On se ulta tak szczerze na mnie zmarnował, bo on se użył ulta, a ja se go przeskoczyłam.
Dawajcie tego Poko. Ten Poko to jest moja słabość. Serio, ja, ja, ja i ten Poko to jesteśmy największymi wrogami.
Papa.
Ja go totalnie nie umiem pokonać. Nigdy. Jakby dla mnie pokonanie tego Poko to jest cud.
No ja tu sobie będę tak stać.
Aha, no troszkę zużyłem sobie to.
Pro Gamer dwa.
Okej, on co tu rozwalił. Będzie nam łatwiej.
Okej, okej, okej.
Będzie nam łatwiej. Dobra, dawaj gościu, strzelaj, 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 strzelaj.
Okej. Okej.
Jezus, dobra. I tam wkurzoną bombkę.
Dobra.
No i teraz oni, e, nie, fokus e, i jolo.
Oni teraz tak się, tak, tak się zezłościli. Taki rage, co nie? Ja tu sobie obronię brameczkę, żeby nie było. I gość się zamknął.
Kurde, oni będą nam rozwalać to. Ja mam jeszcze lagi.
O, pan mi chyba nie trafił.
A ja użyłem ulta wtedy, kiedy nie użyłem ulta. No i super.
Ej, bardzo, bardzo Messi, Messi. Teraz dopiero zauważyłem ten nick. Aha, super. Nawet nie zauważyłem, żeby tak.
No i super, ale Jezus. Ej, ale u mnie, u mnie ten, e, ten, jak on się nazywał? Edgar, to u mnie on umarł. Przynajmniej ja, takie, ja tak widziałem.
El Papa, Messi, Loni Pote.
A może mam jakąś łatwiejszą misję? Hmm, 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 hmm. Hmm. Chyba nie mam. No to trudno, to spróbujemy te trzy rundy wygrać. Nie wiadomo, ile to nam za <laughs> zajmie. Ale jak da się długie odcinki nagrywać, no to dobra.
O nie, Amber.
Mają, oni mają lepszy team chyba. Ej, ale weź to kogoś innego na zadymanie tego kiełka.
Spoko. W kolejnej rundzie. Spytanie kogo? Może Seleona wezmę. Zobaczymy.
Źle wykopałam się.
Ale serio, Amber jest tak O P.
No ma taki długi atak.
No. Jeszcze tak ciągłe, co nie?
Jezus.
Am Amber to jest jeden wielki chaos.
No i po coś ty to rzucił.
No, żeby nie strzelili. Aha.
Dobra, to Tara na czterdzieści H P z tego wyszła.
Aha, super.
Super.
O, masakra.
Jeszcze go tu brakowało normalnie.
Nie wiem, czym jest życie. Ua, ua.
Ale ty sobie normalnie najgorszą postać na tą zadymę mogłeś wziąć.
Wiem.
No to po co ją zabrałeś?
Nie wiem. Wiem, że wziąłem najgorszą postać, ale nie wiem po co.
No to...
Jezu, ta Amber mnie wkurza.
Aha, za daleko.
I dziwię się, jeśli... E, zdziwię się, jeśli ten Apri X i ta Amber są, nie są, e, znaczy są randomami, bo tam widziałem, że do siebie podali.
Chyba że po prostu mają dobry...
Mają mózg. <laughs>
Dobra, y, jaki by se tu... Kogo by se tu wziąć?
Dobra, mm, zobaczmy. Może Leona wezmę. Albo na razie spróbuję z Leonem. Jaki... No nie, nie. Kurde, ja mega chcę mieć y, drugi Star Power do Leona.
Drugi?
No, ten drugi.
Ja mam chyba jeden. Ja pamiętam, jak ci ten Leon wydropił na tym koncie.
No.
To nim tak marzyłeś, no i ci wydropił. Jak teraz nie wygramy, to po prostu zrobię cięcie. Zrobimy te pięć rund i wygramy te pięć rund, żeby nie zajmowało to więcej czasu, no i wtedy otworzymy Big Boxa.
Czyli jak uznasz zrobić cięcie, to w sumie będziemy ten, nie będziesz mógł gadać nic ciekawego, no bo na przykład powiesz coś ważnego, co nie? I zrobisz cięcie, wiesz, że oni... Dobra, trafiłem. I oni, widzowie, nie będą tego słyszeć, bo zrobisz cięcie.
Wiem.
Ja bym się radził tak raczej szybko zastanowić, czy robimy to cięcie.
Ja zrobiłbym to cięcie za chwilę. Po tej rundce na przykład.
Ty, ej, jak oni, jak oni strzeli nam gola? Kiedy oni?
Pamiętasz?
Nie, totalnie.
<laughs> Nie, nie, nie zrobię tego, tylko nam by to bramkę odsłoniło.
Shit, shit.
Idealnie w to coś.
Dobra, to ja zrobię to cięcie. Dobra, a więc już wszystko mamy i otworzymy razem z Matim Big Bo- Big Boxa, bo też ma. Dobra, czekaj, ja tu klikam. Dobra, już mi tutaj stoi Big Boxik. Stuknij, stuknij.
Dobra, y, mi już skacze Big Box sobie.
Ja trzym... Mi też? Tak, a trzymam kciuki.
trzy, dwa, jeden.
Mi nic nie dropnie, oprócz punktów mocy.
No mi też.
Dobra, dobra.
Może, może jak zdobędę Megaboxa, to mi coś wypadnie.
No, a, a który masz stopień?
Ja mam już siódmy na razie.
A to mało brakuje, to w następnym odcinku to zrobimy. Dobra, a dzisiejszy odcinek chyba było na tyle. My się z wami żegnamy i cześć!
Pa!